Następnie musimy włączyć się do ruchu, tak? Lusterka już ustawiłem, wsteczne lusterko, tak żeby widzieć całą szybę, lewe już omawiałem. Ruszamy. Pamiętajmy o upewnieniu się przed ruszeniem, obowiązkowo upewniam się, co się dzieje dookoła pojazdu, żeby nie stworzyć zagrożenia. To nagrywać lewo. I ruszam. Dodaję troszkę gazu, żeby mi samochód nie zgasł. Staram się kręcić w ruchu. Zaraz będziemy wyjeżdżać przez bramę. Czyli wykonujemy zadanie włączanie się do ruchu. Rozglądam się obowiązkowo, chociaż jestem na osiedlu. Pozornie nic się nie dzieje. Zapiąłeś pas? Pasażer. Dobrze. Wyjazd z tej bramy jest dość, dość niebezpieczny. Trzeba jechać wolno. Po drodze mijamy chodnik. Jedziemy tak, jak gdyby ktoś szedł. Oczywiście widzimy na bardzo krótkim odcinku, więc jadę bardzo, bardzo wolno. Na tyle wolno, żebym zdążył się w razie co zatrzymać. Jedziemy w prawo. Rozglądam się i dopiero się włączam do ruchu. Nie śpieszę się.